Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony, witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świata, pracującego aktualnie w Rakowie Częstochowa w polskiej Ekstraklasie. W dzisiejszym epizodzie rozegramy sobie rewanżowy mecz ostatniej rundy kwalifikacyjnej Europa Conference League. Będzie to spotkanie z Partizanem Belgrad na wyjeździe oraz hitowy mecz, hit Ekstraklasy, mecz aktualnego mistrza z aktualnym wicemistrzem, czyli potyczka we Wrocławiu z tamtejszym Śląskiem. Zanim oczywiście do meczu dojdzie, pokażę Wam wszystko to, co wydarzyło się w klubie w ciągu ostatniego tygodnia tak naprawdę, bo za wiele nie zagraliśmy. Ostatni nasz odcinek to były te spotkania dwa, w których nie strzeliliśmy bramki. W następnych dwóch meczach na szczęście strzeliliśmy bramek 6. A oto pierwsze spotkanie z Partizanem, które, uwaga, wygrywamy aż 4-0, 13-4 w strzałach, 7-1 w strzałach celnych. No i super, naprawdę wysoka skuteczność XG 1,69 po naszej stronie, a mamy bramek aż 4. W 37 minucie Kuźniar z podania Szelągowskiego, później dwie bramki Iwi Lopeza w 49 i 80 minucie, ta druga z podania Kaczmarskiego i w doliczonym czasie gry Chodyna strzela również bramkę, tym razem z podania jak na razie naszego chyba najlepszego zawodnika w klubie, Miguela Luiza. Wygrywamy aż 4-0 w tym spotkaniu. No i cóż powiedzieć, że jesteśmy faworytem w tym meczu, to absolutnie nic nie powiedzieć, jesteśmy zdecydowanym faworytem. Później mecz z Wisłą Płock, w którym chyba całkowicie nowa jedenastka, no na pewno dziesiątka, bo Breno zagrał w tych dwóch spotkaniach, tak więc reszta zawodników została wymieniona. Byłem tutaj nawet skłonny wziąć remis czy porażkę, ale zespół sprawił pewną niespodziankę i dwie bramki Hedlunda, obydwie z rzutów karnych zostały strzelone, wygrywamy 2-0, no ale problem pojawił się pod postacią kontuzji Rodrigueza, który dołącza do kontuzjowanego Hoyo Kowalskiego, tak więc dwóch najlepszych defensorów w klubie w tej chwili jest kontuzjowanych, nie możemy z nich skorzystać w dzisiejszym meczu. Szybki rzut oka na tabelę Ekstraklasy, gdzie zajmujemy miejsce drugie, dwa punkty za Rakowem Częstochowa, nie, za Śląskiem Wrocław oczywiście, tak więc wszystko w lidze po staremu. Pierwszy Śląsk, drugi Raków, no teraz Radomiak na miejscu trzecim, tyle samo punktów co my, a później Lech Poznań, Piast oraz Legia i tak dalej, i tak dalej. Jak na razie cztery kluby, które jeszcze nie wygrały, to GKS Tychy, Nieciecza, Warta oraz Górnik Łęczna. Moi drodzy, transfery, czy były jakieś od ostatniego naszego spotkania. Tak, chyba tego transferu Wam nie pokazywałem. Norman de Grave to nasz nowy lewy obrońca. Dwie gwiazdki obecnych umiejętności, 4 potencjału. W tej chwili zawodnik drugiego zespołu. No ale wobec kontuzji Rodrigueza został teraz przeniesiony do pierwszego składu, chociaż oczywiście w tym meczu nie zagra z Partizanem, bo nie jest zarejestrowany, ale w lidze będzie mógł zagrać. Tak więc mamy tutaj nowego zawodnika, dwie gwiazdki obecnych umiejętności, 4 potencjału, to lewy obrońca, mogący też grać na tej bardziej wysuniętej pozycji, a od bidy nawet tutaj może też kopnąć na prawej stronie. Dotychczasowa kariera tego zawodnika, no co, mamy tutaj Tipico Bundesliga, czyli jest to piłkarz austriacki, wychowanek Austrii Klagenfurt, w której to spędził całą swoją karierę, no i trochę tych spotkań tutaj rozegrał. Czy Tipico Bundesliga to jest chyba druga liga? Nie, pierwsza liga. Proszę bardzo, tak więc trochę tych meczów sobie rozegrał. W zeszłym sezonie 32 asysty, w poprzednim sezonie również grał i dwa sezony temu również jako młody zawodnik. Tak więc mamy tutaj ciekawie rozwijającego się gracza, aczkolwiek w tych swoich 140 meczach, które rozegrał, strzelił jedną bramkę, 10 asyst, średnia ocen 6,65, tak więc szału generalnie nie ma. Zobaczymy, jak się będzie spisywał w Częstochowie, bo no kroi się powoli jego debiut, ale zobaczymy, jak to będzie. Moi drodzy, skład na dzisiejszy mecz z Partizanem was zdziwi, bo wystawiam praktycznie jedenastkę, która grała z Wisłą Płock. No, czemu tak robię? Mamy 4-0. Nie sądzę, by ten skład wpuścił 4 bramki, tak więc no, trochę jednak ryzykuję, ale ta gra, myślę, opłaca się, no ryzyko się opłaca, bo za chwilkę mamy mecz ze Śląskiem Wrocław, który jest bardzo ważny dla tabeli, przynajmniej w tym początkowym okresie sezonu 2026-2027, dlatego dzisiaj taka jedenastka, a nie inna. No nie wiem, ale tak jak mówię, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Zatem Breno w bramce, Akas, Matysik, Sinkiewicz, Chodyna w obronie, Arsenić, Lo Celso oraz Schwarz w pomocy, Hedlund, Jackiewicz, Lovren w ataku. Dzisiaj Lovren będzie tutaj prowadził nasz zespół. Troszkę zmieniliśmy i dałem tutaj Ivi Lopezowi miejsce tego głównego rozgrywającego, bo spisuje się świetnie na tej pozycji. Lovren jest jego tutaj zmiennikiem, co otworzyło nam tutaj możliwość na lewej stronie do korzystania z Szelągowskiego, który jest wychowankiem, który no też zasługuje na szansę 2,5 gwiazdki obecnych umiejętności, 3,5 potencjału, tak więc jest w tym chłopaku potencjał, trzeba go tylko wydobyć, a żeby go wydobyć, no to musi na boisku po prostu przebywać, więc Ivi Lopeza przesunęliśmy na prawą stronę, a Szelągowski w tym pierwszym składzie gra na stronie lewej. No i co? Zapraszamy na boisko.
I gramy, moi drodzy, czwarta runda Europa Conference League, mecz rewanżowy Partizan Belgrad kontra Raków Częstochowa. W dwumeczu prowadzimy 4-0. Tak więc no, mamy tutaj, no, nie jesteśmy oczywiście pewni awansu, ale mamy pewne przesłanki ku temu, by myśleć, że jesteśmy faworytem nawet tego spotkania, nawet w takim składzie, bo celem tego spotkania nie jest zwycięstwo, celem jest zapewnienie sobie spokojnego awansu, a teraz jeszcze możemy go mocno przypieczętować. I tak też się dzieje. 10. minuta spotkania. Hedlund zagrywa do Jackiewicza, a ten pięknym technicznym strzałem pokonuje bramkarza Partizana i mamy 1-0, tak więc no, w tej chwili no, muszą nam strzelić dużo bramek. 6 konkretnie, żeby awansować, 5, żeby doprowadzić do dogrywki, tak więc no jeszcze tutaj mocniej umieściliśmy się na pozycji no, faworyta tego dwumeczu. No i ta faza grupowa Europa Conference League jest już bardzo blisko. Ciekaw jestem, jak to finansowo wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Mam nadzieję, że będziemy się tutaj cieszyć z pieniążków, które przyjdą. Może za te pieniążki trafią jacyś lepsi zawodnicy do klubu. No i właśnie, no może ta europejska przygoda zwróci uwagę zagranicznych klubów grających, no przynajmniej w niezłych ligach, do tego, żeby spróbować Franciszka zatrudnić i no, poczynilibyśmy kolejny krok na naszej wielkiej karierze i chęci zawojowania piłkarskiego świata. Moi drodzy, wszystko zgodnie z planem. Pierwsza połowa przebiegła bez większych zakłóceń. Strzelamy bramkę, nie tracimy bramki. Nic tutaj szczególnie groźnego dla nas przynajmniej nie działo się na tym, w tej części, w tej odsłonie tego spotkania. Tak więc mamy 45 minut do tego, by awansować do fazy grupowej Europa Conference League i pewnie tutaj do tego awansu kroczymy, tak więc ten mój gambit, ta moja tutaj roszada się absolutnie opłaciła. No i jak na razie wszystko zgodnie z planem, ale ten mecz się jeszcze nie skończył. Mamy 52. minutę spotkania. Gdyby Partizan teraz coś zaczął tutaj robić, zaczął strzelać bramki, no to mogłyby być kłopoty, ale na razie, oj, tu mamy przewagę 2 na 1. O, dobrze, Chodyna się zachował. Partizan niepotrzebnie tutaj zmienił stronę, bo podali piłkę tam, gdzie była sytuacja 1 na 1, a na tej stronie, gdzie piłka była, była sytuacja 2 do 1 i moglibyśmy mieć duże tam problemy, ale Partizan nie rezygnuje. Kolejna akcja, kolejne ponowienie ataku. Pawlowicz w polu karnym już, w pole karne już biegają zawodnicy. Teraz uwaga, Brenio staje na drodze do piłki, bronimy się. Czy Partizan jeszcze tutaj ponowi atak, czy będzie kolejne uderzenie? Nie dajmy mu się odwrócić. Suksum! Ej, mamy 1-1. No tak długo trwała ta akcja, że wiadomo było, że chyba zakończy się bramką, choć miałem nadzieję, że może jakaś tutaj kontra z naszej strony, ale nie, Partizan no, ponawiał to trzecia niezła sytuacja.
Z rzędu, tak więc no wracają do gry, ale przynajmniej w tym meczu, bo w dwumeczu jeszcze mamy sporo zapasu. No, prowadzimy 5-1, więc no, muszą strzelić 4 bramki, żeby doprowadzić do remisu, 5 bramek, żeby wygrać. Lo Celso dał już z siebie wszystko. Każą mi tutaj wpuszczać Lopeza, ale nie będziemy wpuszczać Lopeza. No wszystko jak na razie zgodnie z planem. 65. minuta spotkania. Myślę, że jakieś zmiany zaczniemy tutaj wykonywać. Partizan znowu rusza do ataku. 66. minuta spotkania. Chodyna tutaj dał się Ricardo wyprzedzić. Dośrodkowanie w pole karne. Mają tu przewagę. Uwaga, co będzie Vujacic? Ricardo. Słupek Chodyna, Brenio. Wybijmy tą piłkę. Lovren. No dzisiaj on tutaj musi pociągnąć ten zespół. Był jednym z naszych najlepszych zawodników w poprzednim sezonie, w tym również powinien tutaj no, pokazać się z trochę lepszej strony. Jak na razie słaby ten początek sezonu w wykonaniu Darona Lovrena i Davora Lovrena i mamy tutaj sytuację, w której piłka trafia w poprzeczkę, ale był spalony, więc nawet jakby była bramka, to nie zostałaby uznana. 20 minut do końca spotkania. Zdecydowanie ożywili się tutaj piłkarze gospodarze. Szybciutko wprowadzimy sobie zmianę za Lo Celso. Wejdzie Olejarka, młody zawodnik, którego tutaj no, będziemy starali się troszkę gry nauczyć. No myślę, że taki mecz, takie 20 minut w takim spotkaniu da mu więcej niż no, nie jedno 90 minut w lidze. Gramy dalej, moi drodzy. 20 minut do końca spotkania, kolejny stały fragment gry. Zdecydowanie Partizan rzucił się do ataku w tej drugiej połowie, no ale czy to nie jest za późno? Moim zdaniem to jest za późno. 17-4 w strzałach, a pamiętamy, że w pierwszej połowie było to chyba porówno, albo Partizan miał jeden strzał więcej, tak więc zdecydowanie tutaj teraz ruszają gospodarze do ataku, ale to już jest za późno, panowie. Trzeba było się tak rzucić do ataku od pierwszej minuty, a nie od minuty 46. Teraz no, możecie się już pożegnać z awansem. 7 minut do końca spotkania i mamy 4 bramki przewagi, tak więc raczej tu się już nic nie wydarzy. Owszem, możecie powalczyć o zwycięstwo w tym meczu. Oj, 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 teraz fatalny błąd Chudyny. Wukas będzie 2-0, 2-1. To pachniało bramką. Cóż za beznadziejne zagranie Chodyny. Brenio tutaj jeszcze jest uznany za współwinnego tej bramki. Zobaczmy, Chodyna, no out, cokolwiek. Tutaj też duże niezdecydowane Brenio, duże niezdecydowanie Breno i niestety przegrywamy w tym spotkaniu 2-1, ale mamy jeszcze dwie bramki zapasu do zwycięstwa, trzy bramki zapasu do Do remisu, a teraz jeszcze będzie sytuacja po naszej stronie. Hedlund będzie uderzał. No ładne to było uderzenie Hedlunda, poszybowało nad bramką, ale no właśnie, zmiany w wyniku nie mamy. 89. minuta, 3 minuty do spotkania. No nam się, o Jezu, Chima kontuzja. Co teraz będzie, nie wiem, dwóch kontuzjowanych lewych obrońców, Jackiewicz, Zdielar. I będzie kolejny atak gospodarzy, tak, Szwarc, Łukas. O, teraz Sienkiewicz ładnie się w to wmieszał, ale akcji nie zdołał przerwać. Ricardo trafia tylko w boczną siatkę, 91 minuta spotkania. No już nam się tutaj nic nie stanie. 20 do 5 strzałach, 10 do 2 strzałach celnych, ale moi drodzy, będzie faza grupowa Europa Conference League. Wytrzymaliśmy napór Partizana w drugiej połowie. No gdyby tak grali w pierwszej połowie, to kto wie, co by się wydarzyło, ale na szczęście w pierwszej połowie to my byliśmy górą, w pierwszej połowie to my zadaliśmy jedyny cios, który ostatecznie dał nam w dużej mierze ten awans do fazy grupowej Europa Conference League. Moi drodzy, co? Wracamy za chwilę albo z drugim meczem, albo z losowaniem fazy grupowej Europa Conference League, w zależności od tego, co będzie pierwsze. Chyba będzie losowanie, tak? Wydaje mi się, że to już będzie kolejnego dnia. Tak, mamy Europa Conference League, losowanie grup, tak więc za momencik to, a później hit we Wrocławiu. Moi drodzy, wracamy za momencik. I moi drodzy, jesteśmy już tuż przed losowaniem fazy grupowej Europa Conference League. Trzy zespoły z Polski awansowały. W trzecim koszyku mamy Lecha Poznań i w czwartym koszyku mamy oczywiście Raków i mamy Śląsk Wrocław. Za udział w czwartej rundzie i za awans dostaliśmy ponad 3 miliony euro, tak więc stan finansów zaczyna wyglądać bardzo ciekawie. Jeszcze rzut okiem na ten aspekt, jeśli mogę poprosić o wyświetlenie stanu finansów. Zobaczcie, ponad 5 milionów euro, prawie 6 mamy. Prognozy są całkiem przyzwoite. Wreszcie mamy jakieś prognozy na plusie. Zobaczymy, jak to się będzie układać. Wyłączyłem telewizor, bo działał. Ok, moi drodzy, wracamy zatem do losowania. 4 koszyki, 8 grup. Zaczynamy. Atalanta, ok, pierwsze grupy, drugie grupy, Sturm Graz, Walencja, Hibernian, Eintracht Malmo, to by była ciekawa grupa dla nas. O, FC Kopenhaga, Karabach, grupa D jest dosyć łatwa by była. Tu mamy Laski, Dynamo Moskwa jest ok, Everton, Crvena Zvezda.
Bazylea i Lille, tu byśmy raczej nie chcieli. Spartak Moskwa, Sparta Praga, tu też byśmy chyba nie chcieli być. Maribor, Linfield, St. Gallen, Lech Poznań, więc w tej grupie na pewno nie będziemy, jako że nie mogą grać ze sobą dwa zespoły z tego samego kraju. Szkoda. No i moi drodzy, zaczynamy losowanie ostatniego koszyka. Do grupy A Atalanta, Sturm Graz, Maribor. Czy byśmy tu chcieli być? Czemu nie? Mariupol. Okej. Zamyśliłem się o innym temacie. Dobra, nieważne. Walencja, Hibernian, Linfield też chyba nie byłoby złe. Moglibyśmy tu powalczyć o jakieś drugie miejsce. Famalicão, Eintracht Frankfurt, Malmo, St. Gallen. Tu byśmy nie chcieli być i nie jesteśmy. Tu raczej nie będziemy. Lask, Dynamo, Moskwa, Aberdeen. Tu będzie ciężko. Everton, Red Star, Sarajewo. Tu będzie ciężko. Bazylea, Lille, Dunajska Streda albo Spartak Moskwa, Sparta Praga, Dynamo Tbilisi. Myślę, że podobne zespoły i będziemy w tym ostatnim rosyjsko-czesko-gruzińsko-polskim zestawieniu. Mamy Dynamo Tbilisi, mamy Spartak Moskwa, mamy Spartę Praga i mamy Raków Częstochowa. Moi drodzy, za chwilkę zaplanujemy sobie kolejny odcinek. Myślę, że będzie to premier, myślę, że będą to premierowa <laughs> mecz pierwszej kolejki fazy grupowej Europa Conference League. Przepraszam Was za tą moją dziwną gadkę. No i tak, nie nagramy się za dużo. Mamy teraz mecz ze Śląskiem Wrocław, później spotkanie z Widzewem. No i co, Sparta Praga. A nie, jeszcze mamy drugi mecz ze Śląskiem. Wszystko mi się namieszało. Dobra, wracamy za momencik na Wrocław. Jesteśmy już tuż przed rozpoczęciem meczu we Wrocławiu ze Śląskiem. Zaczniemy go w składzie Moreno w bramce, The Grave, debiutujący Sinkiewicz, Heredia, Weiss w obronie, Rutkowski, Kaczmarski, Luis w pomocy, Szelągowski, Kuźniar, Lopez w ataku. Zapraszam na boisko. I rozpoczynamy kolejny mecz polskiej Ekstraklasy. Widzę Emersona i Ramireza w składzie Śląska Wrocław, więc nie będzie to łatwe spotkanie, ale pierwsze minuty upływają pod znakiem wzajemnego badania swoich sił, swoich umiejętności. Teraz może jakaś akcja po naszej stronie. Dobrze, że mamy wypoczęty zespół. Śląsk też musiał walczyć w... Uwaga, Szelągowski nie ma słupek. Ratuje słupek, ratuje gospodarzy przed utratą bramki. Już kończę swoją myśl. Oni też musieli walczyć w czwartej rundzie Europa Conference League albo przez Europa League spadli do Conference League. Nie jestem tego pewien, no ale z pewnością zobaczcie, Łabojko, Emerson, Ramirez są już tutaj nieźle podmęczeni. My jeszcze jesteśmy po tym, jak w zasadzie cała pierwsza jedenastka poza Brenio i Sinkiewiczem nie grała w poprzednim spotkaniu, tak więc miała cały tydzień na to, żeby się zregenerować. Mamy tutaj więc w tym zakresie pewną przewagę nad gospodarzami. Na razie mamy 33. minutę spotkania. Rzut okiem na statystyki. 5-4 w strzałach dla nas, 2-0, już 7-4, 3-0 w strzałach celnych, 0,95 XG do 0,38 po naszej stronie, ale zdaje się, że pierwsza połowa może jednak nie. Chciałem powiedzieć, że pierwsza połowa zakończy się remisem bezbramkowym, ale być może będzie tutaj jakaś zmiana w tym zakresie. Teraz chyba Brenio niepotrzebnie, aczkolwiek Szelągowski ładnie tutaj się w to mieszał. Miguel Luis i Lopez. Nie ma bramki, nie ma bramki, tak więc raczej będziemy mieli remis po pierwszy, chociaż ojojoj, teraz będzie niedobrze, teraz będzie źle. Ramirez teraz nas ratuje tutaj słupek, aczkolwiek był spalony, więc nawet gdyby ta bramka wpadła, to i tak nie zostałaby uznana. Mamy przerwę, mamy wynik 0-0, który nie jest złym wynikiem, bo zostanie utrzymany status quo, ale to status quo to są dwa punkty przewagi Śląska Wrocław, więc oczywiście chcielibyśmy tutaj wygrać. No jak na razie te dwa sezony no, upływają pod znakiem rywalizacji Rakowa Częstochowa i Śląska Wrocław, a nie na przykład Legii Lecha, co oczywiście tutaj może nas cieszyć, że jesteśmy zamieszani w gry, które ojojoj, Rojkowicz teraz bardzo groźne uderzenie, już się bałem tutaj, że ta piłka wpadnie, bo piłka była mocno zakręcona po tym strzale i prawie ugrzęzła tutaj w naszej siatce, ale na szczęście tej bramki nie ma. 12-9 w strzałach, 4-2 w strzałach celnych, 54% posiadania piłki po naszej stronie. Jak na razie Ramirez i Emerson no, nie są dla nas tutaj specjalnie groźni. Dobra, zrobimy zmianę. Sinkiewicz zejdzie, wejdzie za niego Matysik. Sinkiewicz jest zmęczony po tych 90 minutach w Belgradzie. Teraz Matysik go zastąpi. Tu jeszcze Kaczmarski widzę. Powinien zostać szykowany do zmiany i mamy tutaj jakąś sytuację, czy to będzie sytuacja Śląska, czy nasza. Na razie akcja dzieje się pod naszą bramką. Bredal oddaje strzał, ale strzał ten jest niecelny. 77 minuta spotkania. Kaczmarski mocno zmęczony. De Grave też już nie ma siły, ale nie mamy drugiego obrońcy. Dobrze, że teraz jest przerwa reprezentacyjna, więc może jeden z naszych lewych obrońców wróci do składu. 83 minuta spotkania. Jak na razie 0-0 w tej drugiej połowie. W tej drugiej połowie nie udało nam się nic ciekawego zrobić. Teraz zmienimy Tutaj Kaczmarskiego na Olejarkę. Niczego tutaj no, nie poprawi się nasza jakość gry w ataku, ale damy odpocząć Kaczmarskiemu i wpuścimy młodego Olejarkę, który De Grave, proszę bardzo, kolejny lewy obrońca z kontuzją. Fantastycznie, nie wiem, czy mamy gdzieś, może w drużynie U18 jest jakiś lewy obrońca, który może kopnąć piłkę lewą nogą. Uwa, ajajaj, myślałem, że gdzieś tu ładnie wypuścił Abdul Weiss jednego z kolegów, ale nie, 87 minuta. Czy teraz będzie akcja nasza? Czy gospodarzy? Gospodarzy raczej Skowronek. De Grave kontuzjowany próbuje tutaj mu zagrozić, nie jest w stanie Bredal, ale Breno jest na posterunku, łapie piłkę i nadal mamy 0-0. Podanie do De Grave'a, któremu udało się tutaj piłkę wyłuskać przed opuszczeniem boiska. Szelągowski. Będzie faul, czy będzie czerwona kartka dla Mbaye? 87 minuta spotkania i będziemy ten mecz grali 11 na 10, więc szybciutko zażądam więcej na te ostatnie kilka minut spotkania. Śląsk na pewno się cofnie, my chcemy tutaj przejąć i dać jakiś cios, wyprowadzić przed końcem tego meczu, ale moi drodzy, to się chyba nie uda. Będzie koniec spotkania, jest koniec spotkania 0-0 we Wrocławiu, tak więc tak, no jestem rozczarowany. Stworzyliśmy sobie kilka szans, no ale Śląsk również sobie stworzył szansę. Każdy z zespołów przynajmniej raz obijał poprzeczkę, tak więc, czy słupek, więc oczywiście mecz na remis. Śląsk Wrocław wraca na pozycję lidera. Radom jak Radom jest wiceliderem, 16 punktów, zrównuje się punktami z wrocławianami. My spadamy na miejsce trzecie, punktów 14, punkt za nami Piast Gliwice i dopiero później gdzieś tam Lech i Legia, ale te dwa zespoły jeszcze swoje mecze rozegrają, tak więc Lech Poznań będzie miał szansę zrównać się z nami punktami, a Legia Warszawa podejść nas na jeden punkt. Szybciutko zaplanujemy sobie odcinek, teraz będziemy mieli chyba przerwę reprezentacyjną, więc mam nadzieję, że nasi kontuzjowani zawodnicy będą mieli szansę wrócić do siebie, zwłaszcza na tej lewej stronie, gdzie mamy duże problemy, bo wpuściłem teraz młodego, debiutującego chłopaka i on również odniósł kontuzję i gdybyśmy tutaj mieli kolejny mecz za 3 dni, to byłby wielki, wielki problem, kogo na tej lewej stronie wystawić. Wracamy za momencik z planem kolejnego odcinka. Jesteśmy z powrotem, nie nagramy się za dużo, bo już mamy teraz 30 sierpnia, 17 września pierwszy mecz fazy grupowej Europa Conference League, oczywiście go zagramy i później spotkanie w Szczecinie, tak więc tylko jeden mecz z Widzewem zagramy w trybie online. Może tu jeszcze jakieś transfery się wydarzą, bo 3 września zostaje zamknięte okienko transferowe, No i tak będzie. Później po tych dwóch spotkaniach dopiero odetchniemy, rozegramy sobie kilka spotkań. Myślę gdzieś dopiero tutaj Dynamo Tbilisi, Jagiellonia, może Jagiellonia Legia albo Legia Tbilisi. O, to będzie ciekawy odcinek. Ale to jeszcze odcinek będzie kolejny. Na razie w następnym zapraszam na inaugurację fazy grupowej Europa Conference League oraz na spotkanie wyjazdowe w Szczecinie. Na dzisiaj to wszystko. To był Treneiro, to był serial Droga. Do zobaczenia. Peace out.